Stowarzyszenie Twórców Sztuki zaprasza 6 stycznia do Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury na koncert świąteczno-noworoczny „Gdzie jest nasze Betlejem?”. Podczas koncertu odbędzie się zbiórka do puszek na leczenie chorego serduszka Jasia Guzika.
Ponadgodzinna muzyczna opowieść o zimowo-świątecznym czasie, który skłania do refleksji. Tak o koncercie, który przygotowuje Stowarzyszenie Twórców Sztuki, mówią jego członkowie. Czego będzie można posłuchać podczas koncertu?
Posłuchamy, myślę, bardzo dużo piosenek świątecznych, przede wszystkim piosenek trochę starszych, bardziej też współczesnych piosenek. Myślę, że także coverów piosenek przełożonych z języka angielskiego na język polski. Myślę, że będzie do wyboru, do koloru, dla każdego coś się znajdzie.
Wykonawcami utworów będzie młodzież z powiatu ropczycko-sędziszowskiego.
Bardzo młodzi, bardzo utalentowani, bardzo zdolni i bardzo chętni do pracy.
Stowarzyszenie Twórców Sztuki powstało po to, aby utalentowani młodzi ludzie mieli możliwość rozwoju, dzielenia się swoimi pasjami i talentami z innymi.
Stowarzyszenie Twórców Sztuki zostało powołane do celów przede wszystkim pobudzania artystycznie lokalnej społeczności i oferowania im takich widowisk artystycznych przeróżnych. Pomysł koncertu takiego zimowego był dosyć spontaniczny i na razie jest to koncert zimowy, ale później ze względu na okoliczności będziemy tworzyć coś nowego.
Aktualnie do stowarzyszenia należy 10 osób. Każda chętna osoba, która ma duszę artysty, może do niego dołączyć.
Jak najbardziej jesteśmy otwarci na nowe twarze, na nowe osoby, tak naprawdę na każdego, kto chciałby się w jakiś sposób w sumie artystycznie rozwijać, więc wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy i będziemy patrzeć, kogo mamy, jakie mamy zasoby ludzi w swojej ekipie i pod to będziemy tworzyć różne ciekawe inicjatywy po prostu.
Koncert będzie okazją do tego, aby pomóc choremu chłopcu, niespełna trzyletniemu Jasiowi Guzikowi z Gnojnicy, którego serce wymaga kosztownej operacji.
Jasiu ma chorobę serca. Zbieramy pieniążki na operację dla niego. Jest wiele akcji charytatywnych, które włączyły się do pomocy. Na Facebooku są organizowane licytacje, a my jako stowarzyszenie chcieliśmy zorganizować koncert połączony ze zbiórką oraz kiermaszem kół gospodyń, które będą sprzedawać właśnie 6 stycznia swoje wyroby, ciasteczka, ciasta. Także serdecznie zapraszamy wszystkich po różne słodkości. Cały dochód oczywiście będzie przeznaczony dla Jasia.
Koncert „Gdzie jest nasze Betlejem” odbędzie się 6 stycznia o godzinie 17 w Sędziszowskim Domu Kultury. Wstęp wolny.